Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie czytanie z kart tarota, kartę dnia na 9 grudnia. Zapraszam. Wiadomo, że to jest czytanie ogólne, nie ze wszystkimi zarezonuje, więc proszę wybrać to, co Państwu odpowiada, a resztę po prostu odrzucić i zapraszam wobec tego na następne ewentualnie czytanie. Moi kochani, zaczynamy od koziorożca. Koziorożec ma 4 buławy, które mówią o pełnej radości. Może być to radość ze spotkania z osobami bliskimi, planowania świąt i dzięki temu, właśnie dzięki temu planowaniu, może to jeszcze być jakiś poczęstunek, moi drodzy, wyniknie z tego sympatyczne spotkanie, radość. Ale również to może być świętowanie w rodzinie, w rodzinie planowanie. W ogóle ta karta jest bardzo radosna, bardzo stabilna i ten dzień z pewnością wielu z Was, a może wszyscy, spędzicie w miłej atmosferze. Jeśli chodzi o wodniki, moi drodzy, to Wy macie kartę 5 kielichów. Jest to smutna energia. Te 3 kielichy takie przewrócone symbolicznie mówią o tym, że coś nie wyjdzie Wam, coś utracicie, moi drodzy. I to będzie smutek, płacz w cudzysłowie, bo może nie do końca wszyscy będą płakać przecież, niekoniecznie, ale to tak się mówi, płacz nad rozlanym mlekiem. Ale moi drodzy, trzeba tylko się odwrócić, bo tu są jeszcze właśnie symbolem takie 2 kielichy stojące. One są napełnione różnymi dobrymi rzeczami. I warto się do nich zwrócić i cieszyć się z tego, moi drodzy. A to, co się nie udało, po prostu tak bywa, zostawić. Po prostu pomóc sobie w ten sposób, zostawić to i starać się, na ile to możliwe, o tym nie myśleć, o stratach. Ryby. Ryby tutaj mają na ten dzień asa kielichów, który mówi o randce na przykład, o spotkaniu nowej miłości. Może to być też informacja, telefon, że ktoś Was odwiedzi z dawnych czasów, dawna miłość. No, bardzo ciekawy dzień.
On będzie też dla Was bardzo pogodny i będziecie odczuwać zadowolenie. Jeśli chodzi o baranki, to macie, kochani, tutaj dwa kielichy, które mówią o bardzo przyjemnych sprawach. Kielichy to wiadomo, uczucie, emocje, więc tutaj może być spotkanie dwoje osób, to może być spotkanie dwóch przyjaciół, to może też być omawianie spraw, dwóch możliwości jakichś. Bardzo interesujący i ciekawy dzień. I dobra energia. Byki. Ach, byki to mają cudowną energię, bo to jest słońce, a słońce jest jedną z najpiękniejszych energii w tarocie. Słońce mówi w ten sposób. Cokolwiek dzisiaj, drogi byku, byś nie załatwiał, to będzie dobrze załatwione. Cokolwiek byś nie robił, to będzie dobrze załatwione. Po prostu sprzyjająca energia, kochani. Ale tu też są pokazane dzieci i może być to dzień bardzo miło spędzony z dziećmi. Jak macie swoje, to ze swoimi. Oczywiście nie wszyscy przecież mają, bo nie wiem, do kogo ja tu mówię, prawda? Nie znam osób. Ale to mogą być też dzieci sąsiadów, przyjaciół. Bardzo miły dzień. Może to być opieka nad tymi dziećmi. Bardzo sympatyczny dzień. Bliźnięta. Bliźnięta mają marzenia do spełnienia, można by tak powiedzieć. Ale moi drodzy, tu możecie w ten dzień właśnie spełnić swoje marzenie. Ale również ktoś może spełnić wasze marzenie, które być może jakiejś osobie bliskiej wcześniej powiedzieliście, że coś byście chcieli zrobić albo po prostu coś otrzymać. I to może być taki dzień, że niespodziewanie to marzenie będzie spełnione. Ale inne osoby też mogą na przykład w ten sposób podejść. Przyjdzie wam myśl do głowy, że czas najwyższy zacząć spełniać swoje marzenia, myśleć o sobie. Jeśli chodzi o raki, drogie raki, macie tu kartę 9 buław. Ona mówi o zmęczeniu, ale w takim dobrym sensie. To jest takie zmęczenie po wykonanej pracy. Było jej sporo.
Kochani, to mogła być praca w domu, to mogła być praca w biurze, ale również praca online. Może wykonaliście jakiś projekt i to mogło Wam sporą część dnia Wam zajmie, moi drodzy. I czy to późnym popołudniem, czy wieczorem, w zależności jak już zrobicie to, co mieliście do zrobienia, wykonacie to zadanie, kochani, to sobie dacie prawo do odpoczynku. Lwy. Lwy mają arcykapłankę. Cóż ona mówi? Ona mówi o bardzo mądrej kobiecie. I może to być taki dzień, że przyjdzie do Was przyjaciółka, która na przykład jest mądrą kobietą. Może przyjść mama. No, w każdym bądź razie kobieta. Może też być taka sytuacja, że ktoś z Was będzie przeziębiony, a arcykapłanka też się zna na ziołolecznictwie, w związku z czym może Wam pomóc. Również Wam może przynieść jakąś książkę mądrą, którą na przykład macie życzenie sobie przeczytać. Właśnie to może być taki dzień. Spędzony raczej na takich rozmowach, nawet poważnych, być może i o duchowości, o rozwoju wewnętrznym. Panny. Panny mają 4 monety. A 4 monety to jest taka energia dostatku na dany moment. To jest tak, tak ona mówi. Mam to w tym momencie to, co jest mi wszystko potrzebne. Nic więcej nie potrzebuję. Ale ona tutaj sugeruje, że jest pewna niechęć do wydawania. A tu może być tak w tym dniu, że musicie zapłacić rachunki, zrobić zakupy przedświąteczne. To karta z kolei sugeruje, żeby to zrobić w dobrej intencji, ponieważ takie stanie w miejscu nie jest dobre, moi kochani. I pieniądz potrzebuje ruchu. Z tego względu, że jeżeli pozałatwiacie jakieś sprawy, zakupicie jakieś rzeczy, to i tak w pewnym momencie w przyszłości Wam się to wróci. Także to będzie taki dzień. Jeśli chodzi o wagi, macie tu kartę świata. Moi drodzy, to jest karta z dużych arkan. To też jest bardzo dobra energia. Otóż właśnie widzę, było słońce, ale świat jest też dobry. Tu coś się kończy i coś zaczyna, moi drodzy. I być może tak u kogoś może być, ale może też być tak, że dostaniecie pracę, propozycję pracy za granicą. Kochani, może być to praca online, moi drodzy, a być może ktoś przyjedzie z zagranicy, chociaż teraz są ogromne trudności, ale różnie bywa.
Oni różne są sytuacje w życiu, także to będzie dobry dzień, dobrze spożytkowany i troszeczkę będzie też przemyśleń, co trzeba w tym roku, jakie sprawy pozamykać, żeby móc na przykład w przyszłym roku otwierać nowe sprawy, stwarzać nowe sytuacje. Właśnie to taki dzień. Skorpiony. Skorpiony mają rycerza mieczy. No i to będzie bardzo szybki dzień. Szybka energia, szybki dzień. Tutaj, kochani, możecie mieć zlecenie, że musicie po prostu coś bardzo szybko zrobić. Ale to Was będzie cieszyło, ponieważ to tak wygląda, jakbyście na to wyczekiwali. Bo może do czegoś się przygotowywaliście wcześniej, a tego dnia po prostu być może szef Wam powie, że to już jest dobre i można to przedstawić większemu gronu na przykład. A jeśli chodzi o strzelce, kochani, to macie 6 kielichów. Jest to karta pełna radości. Sami możecie się cieszyć z jakiegokolwiek powodu, kochani. Jak małe dzieci wręcz, bo każdy z nas i wy też posiadacie to wewnętrzne dziecko. Oczywiście to już się teraz patrzy na to inaczej z perspektywy dorosłego człowieka, ale jest dobrze, jak się odzyskuje tę radość. I tu może być taka sytuacja. Tu też może być spotkanie z dziećmi, z wnukami dla niektórych osób. Mogą sprawić ogromną radość, kochani. Tu też może być sytuacja tego typu, że ktoś odezwie się do Was, moi drodzy, z przeszłości. Ta karta też ma wiele znaczeń, ale tak na jeden dzień to myślę, że to jest akurat do spełnienia i życzę, żeby się spełniło i życzę Państwu wszystkiego najlepszego i zapraszam na 10 na czytanie energii z kart Tarota, na 10 grudnia. Dziękuję, do widzenia.